Z początkiem kwietnia ruszają kontrole szczepień,
To pozwoli nam wykonać pierwszy krok do cyfryzacji karty szczepień.
a także ustalić dane rodziców unikających szczepienia dzieci. Są rozmowy, ale nie ma efektów.
Kwestia, żeby to poszło w formie takiej obopólnej, której zadowoleni będą zarówno oni, jak i my.
Mieszkańcy bydgoskich Wyżyn nadal nie wiedzą, czy płacić za parking. Wraca punkt paszportowy w Inowrocławiu.
Jest to bardzo duże ułatwienie jakby dla mieszkańców Inowrocławia i nie tylko.
Pierwsze wnioski będzie można tu złożyć już jutro. osiemnasta trzydzieści minęła, Błażej Karczmarczyk. Dzień dobry, zapraszam Państwa na główne wydanie Zbliżeń. Rośnie liczba niezaszczepionych dzieci. To zwiększa ryzyko występowania zapomnianych chorób przed laty wyeliminowanych dzięki szczepieniom. Dlatego główny inspektor sanitarny wprowadza od kwietnia kontrole, które pozwolą ustalić osoby oraz przyczyny braku obowiązkowych szczepień.
Mimo wielu kampanii oraz przypominania o zaletach szczepień obowiązkowych, ich liczba zauważalnie spada od lat. To powoduje, że choroby uznane za wyeliminowane niestety wracają.
Wyeliminowaliśmy chorobę polio, tą Heine Medina, jak sobie przypominam w dzieciństwie. Były takie przypadki, a teraz chyba już to wyeliminowano. Więc generalnie jestem na tak, nie w sprawie szczepień obowiązkowych i nieobowiązkowych.
Moje były zawsze szczepione we wszystko. Co, to, co należało się, to miały. I wnuki, i dzieci. Także uważam, że takie rzeczy powinny być robione, bo potem widzimy, co się dzieje. Nie?
Ja byłam przeciwko temu, jak był COVID, to się sama nie szczepiłam i nie chciałam. <laughs>
A na inne choroby?
Jeżeli jak tam dzieciaki były młodsze, że się jest, to tam ospę, to wszystko, no to tak.
Obecnie obowiązkowo wykonuje się szczepienia przeciwko trzynastu patogenom. Każde dziecko powinno je przyjąć do dziewiętnastego roku życia, aby nie została zakłócona ochrona populacyjna. Z biegiem lat liczba przeciwciał maleje, dlatego w przypadku niektórych chorób co dziesięć lat stosuje się dawkę przypominającą. Tak jest w przypadku tężca, krztuśca, grypy oraz błonicy.
Szczepienia ochronne są niezwykle ważne. Jest to największe osiągnięcie, jedno z największych osiągnięć dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Jeżeli by nie było szczepień ochronnych, umieralibyśmy, nie dożywając takich lat, jak teraz żyjemy. Umieralibyśmy na choroby wysypkowe, choroby zakaźne wysypkowe, takie, na które obecnie szczepimy obowiązkowo według kalendarza szczepień.
Wielu rodziców mimo to uchyla się od obowiązkowych szczepień dzieci lub nie zgłaszają ich do lekarza rodzinnego. Dlatego od pierwszego kwietnia przeprowadzane będą kontrole, które pomogą ustalić dane takich osób oraz przyczyny.
To z kolei pozwoli nam wykonać pierwszy krok do cyfryzacji karty szczepień.
I tak naprawdę wejść potem dopiero w interakcję z rodzicami, opiekunami prawnymi, aby jeszcze więcej dowiedzieć się na temat dlaczego i z jakich powodów te dzieci albo znikają z systemu, albo są niezaszczepione.
Za unikanie obowiązkowych szczepień dziecka rodzicom grozi kara grzywny od pięciuset złotych. Miłosz Drężek, T V P trzy Bydgoszcz.
A teraz o wspólnych działaniach policjantów z Bydgoszczy, Wrocławia, Poznania, Gdańska i Łodzi, którzy udaremnili próbę konfrontacji grup pseudokibiców. Grupa ponad dwiestu osób z Lublina, Bydgoszczy i Bytomia planowała napaść na jadących pociągiem kibiców legnickiego klubu. W ustaleniu agresorów pomogły informacje przekazywane przez świadków. Policjanci podczas kontroli drogowej zatrzymali kilku, kilkadziesiąt aut. Wewnątrz znajdowali się młodzi mężczyźni, jednolicie ubrani. Każdy z nich miał na dłoniach bandaże, rękawice oraz taśmy. Oprócz tego w pojazdach ujawniono ochraniacze na szczękę, a także pałki, sprzęt wykorzystywany do sportów walki oraz ręczne miotacze gazu. Obecnie trwają czynności polegające na ustaleniu jak największej liczby uczestników biorących udział w zdarzeniu. Rozpoczęły się szkolenia z zakresu ochrony ludności i obrony cywilnej. Na pierwszy ogień wójtowie i burmistrzowie z regionu. Samorządowcy z całego regionu wzięli udział w warsztatach w ośrodku Państwowej Straży Pożarnej w Łubiance.
Wnętrze schronu dla stu pięćdziesięciu osób w piwnicach sanatorium uzdrowiskowego w Ciechocinku. Do trzydziestego pierwszego marca właściciele lub zarządcy budynków mieli obowiązek poinformować władze gminy o miejscach ukrycia na terenie swoich nieruchomości.
Takie informacje do nas spływały. Jednocześnie sami tutaj również prowadziliśmy taką ewidencję.
Po dostosowaniu tych miejsc do obowiązujących przepisów powstanie lista obiektów zapewniających schronienie.
Od czasu do czasu zdarzały się różnego rodzaju klęski żywiołowe, które jednak pokazywały, że e, trzeba myśleć o tym, że mogą być różne zdarzenia, ale nigdy nie myśleliśmy o tym w realiach właśnie jakiegokolwiek konfliktu zbrojnego. Teraz no, są takie trudne czasy, więc wracamy do tych tematów.
Dziś zagrożeniem dla obywateli są nie tylko działania wojenne czy kataklizmy, będące skutkiem zmian klimatycznych, to także cyberprzestępczość.
To jest podstawowy obowiązek, zadanie samorządów, aby dbać o swoich mieszkańców. I w sytuacjach kryzysowych ta dbałość jest szczególnie ważna.
Się skupić na takich sytuacjach szczególnych i skomplikowanych.
Aby chronić swoich mieszkańców, wójtowie i burmistrzowie szkolą się w ośrodku Państwowej Straży Pożarnej w Łubiance. Pierwsze spotkanie odbyło się online, teraz przyszedł czas na praktykę.
Będą podejmowane decyzje, a my będziemy je wykonywać. Dlatego e, musimy robić to sprawnie, dlatego potrzebujemy praktyki. Musimy uczyć się współdziałania.
Samorządowcy starają się znaleźć rozwiązania w sytuacjach kryzysowych, które miały miejsce.
Powódź, która była w zeszłym roku, wiatrołomy, które były w dwa tysiące siedemnastym roku, Wycieki substancji chemicznych, które miały miejsce w naszym regionie. Te sytuacje są omawiane.
Wszystko to ma związek z ustawą o ochronie ludności i obronie cywilnej, która weszła w życie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jej celem jest zapewnienie bezpieczeństwa w obliczu zagrożeń militarnych i pozamilitarnych. W drugiej połowie roku szkolenia będą organizowane także dla pozostałych osób zajmujących się zarządzaniem kryzysowym. Joanna Wojnowolska, T V P trzy Bydgoszcz.
Płacić czy nie płacić? Takie pytanie zadają sobie mieszkańcy bydgoskich Wyżyn. Chodzi o parking wokół targowiska, gdzie przed kilkoma tygodniami pojawiły się parkomaty. Trwają próby wypowiedzenia umowy z firmą obsługującą parking. Rozwiązał się za to problem pustego dotąd parkingu Park and Ride przy Rondzie Kujawskim. Od kilku tygodni trudno na nim znaleźć wolne miejsce.
Po protestach mieszkańców i wspólnych rozmowach z przedstawicielami spółdzielni trwa batalia o skuteczne rozwiązanie umowy z firmą zewnętrzną. Tymczasem mieszkańcy ciągle nie wiedzą, co robić.
Sama nie wiem, czy wziąć ten bilet, czy nie. Tutaj niby jest informacja, że, że parking jest bezpłatny, ale ktoś dzisiaj właśnie mi powiedział, że ten parking wcale nie jest bezpłatny i można dostać mandat.
Było płatne, później przez spółdzielnia niby chciała rozwiązać tą umowę z firmą, która stawiała, ale chyba to nie dało się i z powrotem przywrócono parkomat.
Płacić czy nie płacić?
Oczywiście, że nie. Nie ma. Nie ma wątpliwości żadnych. To jest, wie pani, poroniony pomysł. No jak, jak można, że tak powiem, skazać mieszkańców tej, tej dzielnicy, tej spółdzielni, bo przecież to głównie są bloki tej spółdzielni, skazać na <laughs> płacenie za parking.
Trwają rozmowy, aby parkomaty zniknęły. Na razie jednak bez konkretnych ustaleń.
Zniknąć powinny, natomiast pytanie jest tylko, w jakim terminie. To jest istotne, bo wypowiedzenie globalnie zostało przekazane dwunastego marca, więc wypowiedzenie jest, natomiast jest też kwestia, żeby to poszło w formie takiej obopólnej, której zadowoleni będą zarówno oni, jako firma wynajmująca, jak i my.
Kolejne spotkanie firmy zewnętrznej z przedstawicielami spółdzielni ma odbyć się jutro. Tymczasem kilka ulic dalej samochodów przybywa. Choć parkingi Park and Ride w Bydgoszczy zwykle nie cieszą się popularnością, to w ostatnim czasie przy ulicy Kujawskiej można zauważyć coraz więcej samochodów.
Zauważyłem, że są samochody, bo tak było pusto, a codziennie przechodzę.
Wygodnie jest tutaj parkować, bo w mieście jest bardzo ciężko znaleźć miejsce do zaparkowania. Także dla mnie to jest lepsza opcja po prostu.
Większe obłożenie tego parkingu może być także spowodowane wprowadzeniem płatnego parkowania powyżej godziny w pobliskim centrum handlowym.
Parking na ulicy Kujawskiej cieszy się coraz większym zainteresowaniem, podobnie jak ten zlokalizowany w Myślęcinku. Możliwe, że niebawem sytuacja poprawi się również na Czyżkówku, na co wpływ będzie miało wprowadzenie strefy płatnego parkowania na ulicy Grunwaldzkiej.
Obecnie trwają prace nad integracją systemu Park and Ride z Bydgoską Kartą Miejską. Julia Mann, T V P trzy Bydgoszcz.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze przed nami.
Kto jest mordercą? Poszukiwania odpowiedzi od blisko tygodnia trwają w Filharmonii Pomorskiej. Pierwszego kwietnia wolno trochę więcej. Niewinny psikus od lat jest w cenie.
Wcześniej jednak wypadek, który mógł mieć poważne konsekwencje. W powiecie grudziądzkim auto dostawcze przewożące butle z gazem uderzyło w drzewo. Jedna osoba wymagała pomocy medycznej. Do zdarzenia doszło przed południem na drodze krajowej numer szesnaście w miejscowości Jankowice. Auto przewoziło ponad sto pięćdziesiąt butli, z czego sto trzydzieści było pełnych. Z informacji przekazanych przez strażaków wynika, że do wypadku doszło podczas manewru mijania z innym pojazdem. Kierujący samochodem dostawczym za bardzo zjechał na pobocze, co skutkowało wypadnięciem auta z drogi i uderzeniem w drzewo. W wyniku wypadku z dostawczaka wyleciało kilkadziesiąt butli z gazem. Na szczęście nie doszło do ich rozszczelnienia. Autem jechały dwie osoby, pasażer wymagał pomocy lekarzy. Został zabrany do szpitala. Nowe otwarcie punktu paszportowego w Inowrocławiu. Po kilku miesiącach czasowego zamknięcia od środy punkt przyjmie pierwszych petentów. Dziś o jego otwarciu oraz o sprawach bieżących miasta rozmawiali wojewoda i parlamentarzyści związani z miastem.
Ostatnia kontrola i już od środy punkt paszportowy w Inowrocławiu będzie mógł przyjąć pierwszych klientów. Na jego powrót czekali nie tylko mieszkańcy, ale także samorządowcy i parlamentarzyści związani z miastem.
Punkt paszportowy jest tak dla nas bardzo istotny. Nie tylko dlatego, że wiąże się z zatrudnieniem, bo będzie tu pracowało kilku, kilku pracowników, ale przede wszystkim to jest ułatwienie dla mieszkańców Inowrocławia i okolicznych gmin.
Punkt paszportowy ponownie uruchomiony zostanie w Urzędzie Miasta przy Alei Ratuszowej, tym razem w nowych, większych pomieszczeniach. Dzięki temu będzie możliwość obsługiwania naraz więcej niż jednej osoby, a to ma uniemożliwić proceder, do którego dochodziło w punkcie przed jego zamknięciem.
Poprzednie miejsce jakby nie spełniało wymagań chociażby w obszarze takim, żeby było co najmniej zawsze dwóch urzędników jakby w kontakcie z petentem, żeby ograniczyć możliwości jakby jakiekolwiek korupcjogenne.
Chodzi o postępowanie katowickiej prokuratury, które wykazało poważne nieprawidłowości w funkcjonowaniu placówki w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dwóch pracowników punktu usłyszało zarzuty poświadczenia nieprawdy. Mężczyźni wydawali paszporty na fałszywe nazwiska osobom związanym ze światem przestępczym.
Nie spodziewalibyśmy się tego, że kiedyś może dojść do takiej sytuacji, że ten punkt paszportowy zostanie zamknięty właśnie z powodów niecnych, niecnych procederów, które niestety były stosowane w tym punkcie paszportowym.
Podczas spotkania z mediami wojewoda kujawsko-pomorski nawiązał także do planowanej budowy drogi ekspresowej Via Pomerania.
Tutaj Ministerstwo Obrony Narodowej myślę, że w okolicy maksymalnie połowy roku będzie jakby informowało Bo Ministerstwo Obrony Narodowej przygotowuje pakiet tak zwanych zadań pilnych do realizacji związanych z obronnością państwa i Via Pomerania jest w tych kategorii bardzo wysoko.
W trakcie konferencji wojewoda i parlamentarzyści rozmawiali także o sprawach bieżących Inowrocławia, zwracając uwagę na niekonsekwencje przy obsadzaniu kolejnych stanowisk w miejskich spółkach. Dziś prezydent miasta nie skomentował sprawy. Michał Górski, T V P trzy Bydgoszcz.
Centrum Usług Społecznych w miejsce Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Nakle nad Notecią. Zmienia się nie tylko nazwa. W nowo wyremontowanym budynku organizować będzie można pomoc sąsiedzką czy opiekę wytchnieniową.
Istniejący do tej pory Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej został przekształcony w Centrum Usług Społecznych. Dla mieszkańców Nakła nad Notecią oznacza to bardziej kompleksowe wsparcie.
Nową usługą będzie pomoc sąsiedzka, mobilny fizjoterapeuta, ale to będą działania profilaktyczne, nie zdrowotne, tylko profilaktyczne. Będzie Centrum Wsparcia Rodziny w sytuacjach zagrożenia kryzysowego.
Czyli wtedy, gdy pojawia się między innymi przemoc domowa. W Nakielskim Centrum pojawi się, tak jak w krajach zachodniej Europy, animator więzi lokalnych.
Samotność jest jedną chyba z najgorszych przypadłości dwudziestego pierwszego wieku. I jeżeli będziemy mogli zapewnić ludziom między innymi to dobro duchowe, czyli uważność i czułość drugiej osoby, która chociażby tylko będzie słuchała, to już jest naprawdę dużo.
W centrum kontynuowana będzie czasowa opieka wytchnieniowa dla członków rodziny osoby niesamodzielnej. W dalszym ciągu będzie można korzystać także z usług opiekuńczych.
Szeroko rozumiany wachlarz wychodzenia naprzeciwko potrzebom współczesnego społeczeństwa. My się starzejemy i w związku z powyższym takich usług, również pomocy osobom starszym w domu, w ich, w ich środowiskach jest potrzeba jak najwięcej.
Plany są bardzo ambitne. W tej chwili mamy w, na sto czterdzieści cztery gminy mamy dwadzieścia takich ośrodków. To dobrze, że, że potrafimy tak centralizować te usługi społeczne w jednym miejscu. Powoduje to, że ta oferta jest pełna, bogata i zawsze mm, znajduje podatny grunt.
Na Centrum Usług Społecznych w Nakle samorząd województwa przeznaczył trzy miliony sześćset tysięcy złotych. Czynne będzie od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej piętnaście do piętnastej piętnaście.
Nowe rozwiązania w nauce i rola rektorów to jedne z tematów spotkania wiceministra nauki i szkolnictwa wyższego oraz dyrektora Narodowego Centrum Badań i Rozwoju ze studentami i naukowcami U K W w Bydgoszczy. Wszystko w ramach cyklu spotkań o przyszłości polskiej nauki.
Jednym z tematów poruszanych w dyskusji na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy była kwestia roli rektorów na uczelniach.
Były przypadki takie, że rektorzy nadużywali swojej władzy, eliminując swoich konkurentów i często eliminując bardzo silne osobowości renomowanych profesorów, którzy odchodzili z tej uczelni i tak naprawdę traciło na tym środowisko.
Jakość kształcenia w obszarze ekonomii i finansów, rola nauki w rozwoju gospodarczym to kolejne z wyzwań, przed którymi stoi szkolnictwo wyższe.
Chcemy, żeby polskie innowacje znalazły wdrożenie w przemyśle i dawały tę wartość dodaną, bo jak tutaj podkreślał pan minister finansów, każda złotówka zainwestowana w rozwój, w naukę, to w zależności od przeliczenia powrót do budżetu w wymiarze około siedmiu, a nawet dziesięciu złotych. Także wielokrotność.
Szeroko pojęte problemy związane z studiowaniem na uczelniach wyższych dotyczą wszystkich. No, studenci, głównie dla nich my tutaj jesteśmy i bez studentów taka uczelnia nie działa. Dlatego żywo też podejrzewam samorząd studencki, przedstawiciele samorządu, jak i wszyscy studenci są zainteresowani tym, jakie są plany ministerstwa, jakie są plany związane ze szkolnictwem wyższym no, w najbliższym czasie.
Dyskusje mają pomóc w ocenie stanu polskiej nauki, aby zebrać informacje, móc je zweryfikować w trakcie kolejnych spotkań i wdrożyć w proces legislacyjny.
Więcej na ten temat w dzisiejszej rozmowie dnia. Na program zaprasza Katarzyna Ormanowska, początek o godzinie dziewiętnastej. Trwa ustalanie przyczyn morderstwa, do którego doszło w Filharmonii Pomorskiej. Uspokajamy, to scenariusz filmowy. Rozpoczęły się zdjęcia do nowej produkcji, której akcja toczy się w Bydgoszczy. W rolach głównych znani aktorzy Aleksandra Hamkało, Jarosław Boberek i Piotr Głowacki. Premiera w styczniu tego roku, przyszłego roku.
Kto jest mordercą? Poszukiwania odpowiedzi na to pytanie od blisko tygodnia trwają w Filharmonii Pomorskiej. To tam podczas koncertu zastrzelony został jeden ze słuchaczy.
Taka historia mogła się wydarzyć, <laughs> ponieważ na etapie konsultacji scenariusza też zadbaliśmy o to, żeby ta historia była prawdopodobna.
Na szczęście to tylko literacka fikcja, która już niebawem doczeka się ekranizacji. Trwają zdjęcia do nowej produkcji, której akcja osadzona będzie w latach siedemdziesiątych w Bydgoszczy. A wszystko zaczęło się od foteli. Te w Filharmonii Pomorskiej doskonale pasują do scenografii.
To jest chyba mój pierwszy tak naprawdę film kostiumowy, no bo minęło już pięćdziesiąt lat od tamtych czasów, więc rzeczywiście to, to jest stylistyka, która w tym momencie jest nam zupełnie obca.
Wyzwaniem dla aktorów są również odgrywane role. Wymagały one nabycia zupełnie nowych umiejętności, takich jak gra na instrumencie czy ruch dyrygencki.
Był taki moment, że naprawdę grali tak, jak dyrygowałem. <laughs> Więc ten, dawali, dodawali mi olbrzymiej otuchy, mówili, że jest dobrze, wierzyli we mnie, przy czym radzą sobie sami.
<laughs> Więc to nie jest tak. Wa- ważne było to, żebym im nie przeszkodził.
Morderstwo w Filharmonii to w zamyśle czarna komedia. Nie zabraknie więc groteski, ironii i absurdu. Odnalezienie sprawcy potraktowane zostanie jednak poważnie.
Tak, nie chwalący się, ja to uczynię w toku trwającego na przestrzeni filmu śledztwa. E, dobro znowu zwycięży, zło zostanie napiętnowane.
Produkcja dofinansowana została z Funduszu Filmowego Kujaw i Pomorza. Województwo na morderstwo w Filharmonii przeznaczyło pół miliona złotych.
Przede wszystkim wygra na tym województwo, które w tej promocji filmowej widzi naprawdę bardzo atrakcyjne pole pokazywania swoich walorów.
Kto jest mordercą? Ujawnione zostanie na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Bydgoscy widzowie zobaczą film na wielkim ekranie jako pierwsi. Premiera w styczniu. Bydgoszcz, Marcelina Bociek.
Pierwszego kwietnia wolno trochę więcej. Psikus, dowcip, żarcik. Niewinny jest w cenie, bo uśmiech w końcu jest bezcenny. O tym, jak się śmiać, by nie wyśmiewać. Aleksandra Ciekot.
Wstrzymał słońce, ruszył ziemię. Dla zakręconych na punkcie astronomii szesnastowiecznych naukowców brzmiało to jak żart. Żartów nie z, a o Koperniku. W kulturze nie brakuje.
Wszyscy wielcy uczeni, ojcowie postępu, humaniści, wynalazcy byli mężczyznami i dlatego...
Niby którzy? Konkretnie, nazwiska!
No choćby Kopernik!
To kłamstwo! Kopernik była kobietą!
Jest postacią pomnikową, fundamentalną w sensie rozumienia historii nauki, w sensie rozumienia naszej historii cywilizacji wręcz. Natomiast w dwudziestym wieku stał się postacią z komiksu, można powiedzieć, ale w bardzo dobrym tego słowa znaczeniu.
Nie do śmiechu jest bydgoszczanom, którzy oko w oko muszą mierzyć się z dzikim szynowężem. Najczęściej atakuje w pobliżu skrzyżowania Fosza z Gdańską.
Szyna, ona latem od ciepła robi się takim wężykiem. Tak więc to jest szynowąż właśnie, bydgoski. Nasze tutejsze zwierzę egzotyczne.
Egzotyczne poczucie humoru pierwszego kwietnia jest w modzie. Niemal bezgranicznie, bo nie tylko nad Wisłą można tego dnia psocić.
Some things like, uh, tell people.
W Irlandii też żartujemy. Mówimy na przykład: o, masz plamę na koszuli, April Fools.
Córki lubią mnie wkręcać.
Co robią?
Oj, różne te takie rzeczy, które po prostu no nie spodziewałam się akurat.
Spodziewaj się niespodziewanego, głoszą mądre głowy, dodając, że nie ze wszystkiego warto żartować, a na pewno nie z miłości i w miłości, bo z uczuciami przecież żartów nie ma.
Nie wkręcaliśmy się, to wszystko przychodziło z lotu.
Nie, nie.
Na poważnie.
Na poważnie.
Tak.
Wszystko braliśmy.
Ale widzę, że z uśmiechem spędzacie życie.
No pewno, no. Trzeba.
Uśmiech w tej historii jest kluczowy. To niezła puenta, ale i początek.
Poczucie humoru czy też żarty ułatwiają też kontakty międzyludzkie.
Bardzo często na przykład po, mogą spowodować, że jakiś konflikt zostanie nagle rozwiązany poprzez właśnie jakiś taki żart rozluźniający.
I nawet Kopernikowi nie zawsze było do śmiechu. Początki rewolucji do łatwych przecież nie należą, ale w końcu ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Z uśmiechem więc. Aleksandra Ciekot, T V P trzy Bydgoszcz.
A w zbliżeniach teraz sport i spotkanie z Hubertem Malinowskim. Dla tej miny warto było to zrobić, taki prima aprilisowy żart. Maciej Pieszczyński, dzień dobry.
Dzień dobry. Już jutro rywalizację w drugiej rundzie eliminacji Mistrzostw Europy do lat dziewiętnastu rozpoczną piłkarki reprezentacji Polski. Rywalkami biało-czerwonych na tym etapie będą drużyny Niemiec, Izraela i Finlandii, a mecze będą rozgrywane w czterech miastach naszego regionu.
Ambitnie podchodzimy do tego turnieju, pomimo że ten awans mamy, to jednak chcemy wygrywać mecze, jesteśmy silnym zespołem i to chcemy pokazywać na boisku. Chcemy grać ekscytująco, chcemy grać widowiskowo. Będziemy jutro grali o strzelone bramki, o wygrany mecz.
Więcej na ten temat, a także inne wiadomości sportowe w serwisie o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.
Maciej Pieszczyński, dziękujemy za tę informację.
Dziękuję.
To zobaczmy, czy pogoda w najbliższych dniach będzie sobie z, nam, z nas robić żarty, czy też nie. Dagmara Maranowska.
Dzień dobry. W ciągu tych najbliższych dni pogoda będzie nas rozpieszczać i to wcale nie prima aprilsowy żart. Temperatura z końcem tygodnia wzrośnie do nawet siedemnastu osiemnastu stopni. Taka pogodna i bezchmurna będzie także nadchodząca noc. Co prawda poranki jeszcze dosyć chłodne. Tej nocy, jak i jutro o poranku zobaczymy maksymalnie cztery pięć stopni, ale w ciągu dnia temperatura wzrośnie już do siedemnastu i tak jak wspomniałam, przez cały dzień towarzyszyć nam będzie piękna i słoneczna pogoda. A ja zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody tuż po głównym wydaniu zbliżeń. Do zobaczenia.
I tymi dobrymi informacjami kończymy główne wydanie Zbliżeń. Dziękuję Państwu za spotkanie. Do zobaczenia.